Grupa B to najbardziej pojebane samochody w motorsporcie. Racja. A co jeżeli powiem Ci, że miała również swojego odpowiednika na asfalcie? Przedstawiam Ci grupę piątą, czyli jedne z najbardziej zwariowanych wyścigówek, które ścigały się na wielu torach na całym świecie, ale najbardziej znane były z wyścigów długodystansowych, m.in. 24 godziny Le Mans. Samochodami, które były reprezentantem tej grupy, są bardzo pokręcone konstrukcje, takie jak m.in. BMW 320 grupa 5, Ferrari BBLM, Porsche 935 Moby Dick, czy w końcu Ford Capri Zakspeed. Auta te miały bardzo dużo nowinek technologicznych. O ile z zewnątrz przypominały zwykłe samochody, które ktoś dopieścił szerokim bodykitem jak z AliExpress, to tak naprawdę to były całkiem różne konstrukcje od ich drogowych odpowiedników. Zgadzała się tylko sylwetka i być może klamki czy przednia szyba. Ciekawostką jest to, że te auta nie tylko ścigały się w Europie i tam święciły triumfy, ale również były bardzo popularne w Japonii, czego dowodem jest ten Nissan R31. Auta w Japonii były tak popularne, że ich komiksowe sylwetki były wielką inspiracją dla tuningowców, którzy tuningowali swoje samochody w styl Bosozoku. A ty co sądzisz o tej grupie wyścigowej? I daj znać, czy stuningowałbyś właśnie tak swoje auto.